W Zubrzycy Wielkiej w ramach festynu Ziemniaczysko zorganizowano zawody sportowo-pożarnicze jednostek OSP. W zawodach wzięły udział trzy drużyny męskie z Zubrzycy Wielkiej, Starej Kamionki i Szudziałowa oraz dwie drużyny młodzieżowe ze Starej Kamionki i z Zubrzycy Wielkiej. Zawody przeprowadzono w konkurencji ćwiczenia bojowego, które polegało na rozwinięciu linii głównej składającej się z dwóch odcinków węży W75 oraz dwóch linii gaśniczych zakończonych prądownicą. Zadaniem zawodników było przewrócenie pachołków. Najlepszą drużyną okazała się jednostka z Zubrzycy Wielkiej. Jednostki OSP w powiecie sokólskim są trzonem jednostek ochrony przeciwpożarowej na terenie powiatu. Wspólnie z Państwową Strażą Pożarną prowadzą działania ratowniczo-gaśnicze. Częstokroć są pierwsze na terenie prowadzonych działań, dlatego są dla nas dużym wsparciem.